Słuchajcie, często mówicie, kup sobie ciężarówkę, szkoda jeździć tym busem, co ty tu przywieziesz, nie opłaca się. Ale na taką akcję, jaką, no, na dzisiejszy dzień, no to jest super rozwiązanie. W piątek wyjechaliśmy. Mała przyczepa. A, bo jeszcze mówicie, dwie przyczepy masz, małą i dużą, to małą sprzedaj, nie? Nie, mała się przydaje. Wrzuciliśmy ją na busa, jechaliśmy w podwójnej w tamtą stronę z Magdą i wracam już sam. Ale okazało się, że zostało dwie dziesiątki. Nie, tachograf mi pokazał, że mam jeszcze dwie dziesiątki, więc zobaczcie, 4000 kilometrów jest zrobione, ponad 4 coś. Jest czwartek, godzina 14, a my zaraz będziemy w domu. Znaczy bylibyśmy w domu, bo jesteśmy przed Krakowem, ale musimy odbić na Krosno, bo opryskiwacz jest chętny na opryskiwacz, będzie oglądał. Także może zostanie. A co do siewnika, powiecie, 17 hektarów kukurydzy, trzeba było wziąć usługę. Po co to było jechać tyle kilometrów po siewnik? Tak, ale wiecie, jak jest z usługami. Najpierw posieją sobie, dopiero do ciebie. Kolega raz miał, to było posiane 7, zaczęli 7, 9 maja skończyli. I mówi, w dupie była ta kukurydza. Do innych, do innych, nie? Wiecie, że tutaj termin jest ważny przy kukurydzy. Kolejna sprawa. Ja mam 17 hektarów w 16 kawałkach. Wiecie, już jest marudzenie, albo trzeba było dopłacić do tego, żeby po tych kawałeczkach jechać. Kolejna sprawa jeszcze. Nie ma mowy o... Znaczy, no nie ma mowy. Praktycznie nikt nie chce nic ustawiać, tylko tak jak wjedzie, tak sieje i to najlepiej jeszcze z 15 na godzinę, żeby jak najszybciej ciebie, że tak powiem, odbębnić. Więc siewnik już. Siewnik warto mieć swój. Nie zawsze się opłaca, ale warto mieć swój. W moim przypadku, no to jeszcze to sprzedaję te siewniki, także wiecie. Jeszcze go sprzedam. Jak nie w tym roku, to w następnym. A co do busa, zapierdziela aż miło. Zobaczcie. Czwartek, popołudnie. My zaraz będziemy w domu. Prawie 5000 kilometrów będzie. No, także pozdrawiam.